Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nasza parafia Miłosierdzia Bożego w Ostrowie Wielkopolskim kończy pracę przy organach, które powstają w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, organy 40-głosowe. Zapraszamy serdecznie na poświęcenie organów 16 września na godzinę 18:30, którego dokona nasz ksiądz biskup Damian Bryl. Będzie to wielkie wydarzenie dla naszej wspólnoty parafialnej, jak również i dla całego miasta, naszej diecezji. A w sobotę zapraszamy na koncert organowy w wykonaniu członków Filharmonii Śląskiej o godzinie 16:30, aby usłyszeć, jak one zabrzmią.
Ważna informacja dla wszystkich ministrantów, lektorów, ceremoniarzy. Sobota, 17 września, godzina 9, Sanktuarium Świętego Józefa. Msza święta i zawierzenie wspólnoty ministrantów świętemu Józefowi, a następnie spotkanie inne niż dotychczas przy Seminarium i Technikum Świętego Józefa. Zapraszamy.
W imieniu organizatorów Fundacji Inicjatywa dla Opatówka oraz parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Chełmcach chciałbym serdecznie zaprosić na 7. Międzynarodowy Festiwal Jesień Organowa w Chełmcach. W ramach tego festiwalu odbędą się 4 koncerty festiwalowe 18 września, 2, 16 i 30 października. Wszystkie koncerty o godzinie 17:30, a wstęp na nie jest wolny. Szczegóły znajdziecie Państwo na plakacie, gdzie opisujemy repertuar i wykonawców festiwalu. Ponadto odbędą się koncerty edukacyjne dla szkół i dla dzieci i młodzieży. Tu z kolei 26 września o 9:30 i 11:00. Serdecznie zapraszam.
W liście do Efezjan czytamy takie słowa: teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. To właśnie krzyż jest miejscem, gdzie Chrystus zburzył mur wrogości rozdzielających jednych ludzi od drugich. Dlatego doświadczeni niepokojem wojny za naszą wschodnią granicą, niepokojem, który panuje na całym świecie, chcemy jak co roku stanąć pod krzyżem jubileuszowym na najwyższym wzniesieniu wielkopolskiej ziemi, w tym szczególnym miejscu naszej diecezji, aby jak co roku po święcie podwyższenia krzyża przeżyć diecezjalną pielgrzymkę na górę Krzyża Jubileuszowego. Chcemy modlić się o pokój na całym świecie, chcemy prosić, by krew Jezusa, która spłynęła obficie z Jego ran, z Jego życiodajnego krzyża, spłynęła na cały świat, obmyła to, co w ludzkich sercach jest jeszcze podziałem, niepokojem, nienawiścią.
Zapraszam wszystkich Was, drodzy diecezjanie, na to święte miejsce, na Górę Krzyża, abyśmy 18 września zgromadzili się najpierw na czuwaniu o godzinie 14 modlitewnym, połączonym z modlitwą w intencji pokoju na całym świecie, a później o godzinie 15 odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia i będziemy uczestniczyli wspólnie we mszy świętej sprawowanej pod przewodnictwem księdza biskupa.
Z wielką radością chciałbym wszystkich zaprosić do Nowych Skalmierzyc w dniach 23-24 wrzesień, piątek, sobota. W tych dniach odbędzie się trzeci już Festiwal Świętych i Błogosławionych. W tym roku bohaterką tego festiwalu będzie błogosławiona Róża Czacka. Bardzo serdecznie zapraszam nie tylko do uczestniczenia w konferencjach, w przepięknych wystawach, ale także będzie można zobaczyć spektakl uliczny z Gliwic. Będzie można przejść przez taką ulicę niewidomych i doświadczyć tego wszystkiego, co ci ludzie doświadczają na co dzień. Szczegółowy program znajdziecie Państwo za chwilę na plakatach. Bardzo serdecznie zapraszam, na pewno nie pożałujecie, przyjeżdżając na to spotkanie festiwalowe. Szczęść Boże.